Ej, słuchajcie, zaśpiewam wam teraz piosenkę. Kto ją zna razem ze mną, to niech śpiewa w komentarzu. Piszcie komentarze. Za 3, 2, 1 i teraz. La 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 la, co jest? Ej, przed chwilą tutaj nikogo nie było. Co to są za ślady? I Patrycja? Leżąca? Pati, wstawaj, jest... Halo, Pati! O nie, ktoś to musiał zrobić, ale to nie ja. Co tutaj się stało? Ile, kiedy? To musiało się stać przed chwilą, przecież tu nic nie było. Patrycja! Kto to zrobił? Czekaj, podejdźmy do królowej, może ona coś widziała. Ej, tu ślady! Czekaj, widzę ślady właśnie. Ślady prowadzące do królowej! Co? Królowo, co ty zrobiłaś? Skąd ty masz te ślady? Zaraz, zaraz, kolejny ślad, kolejny, następny. One tutaj są w domku u królowej. Ale nie, w wannie nie ma wody. Woda jest tutaj spuszczana na dół. Kolejne ślady prowadzące dookoła i wychodzące tędy. Królowo, co to są za ślady? Mów mi, ale już. Co się stało z Patrycją? Ja się ciebie pytam. Co się stało tutaj? Ja się zastanawiam, myślę teraz, główkuję. Co się stało? Co mogło się stać? Napisała, nie wiem, skąd one się tu pojawiły. Jak nie wiesz, no? To twoja sprawka. Pokazuj. Ja muszę coś tu znaleźć. Robiłem przeszukanie. Diamenty, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu szukamy czegoś, co by mogło ją pokonać. Ale nie ma. Mieczyk, nie ma. Noża też, nic nie ma tutaj. Dobra, okej. Czyli w tym domku nic nie ma oprócz miodu. Królowo, coś mi podpadasz, coś jest nie tak. Sprawdźmy inne ślady. Czekaj, one też prowadzą tam, prosto. Dobra, weź, musimy, widzowie, to rozwikłać tą zagadkę. Co się stało z Pati i kto jej to zrobił? Niech ja się dowiem. No, pa królowo, kto jej to zrobił? No, widziałaś to? Musimy się tego dowiedzieć, naprawdę. Ja będę główkował, będę się zastanawiał, myślał. Wy razem z nami, widzowie, razem ze mną. Napisała teraz królowa, ja byłam na zakupach, aha, na zakupach. To idziemy teraz sprawdzić Sebka. Ślady prowadzą prosto, ej, patrzcie, do domu czerwonego, do Sebka. Idziemy to sprawdzić szybko. Ej, zaraz, Sebek przyszedł. Ej, Sebek, zobacz, co się stało, chodź, chodź sprawdzić, szybko, szybko, za mną biegaj. Czemu się nie odzywasz? Ej, Sebek nie gada, królowa też nie gada, a oni powinni rozmawiać, powinni mieć mikrofony. Kto to zrobił, ja się pytam. Sebek, mów, kto to zrobił. Czy ty to zrobiłeś? Przyznawaj się, bo ja zaraz was normalnie rozwalę tutaj. Kto to zrobił? Królowa cały czas się patrzy, oni w to nie dowierzają. Mamy zagadkę, nie wiadomo, kto to zrobił i nie chcą się do tego przyznać. Napisał, to nie ja, co tu się stało? On też pisze, że to nie ja. No to kto to zrobił? Ja też to nie ja. Królowa nie, Sebek nie, ja też nie. No to kto to zrobił z nas? Ktoś musiał zrobić to Patrycji. Ale pytanie kto? Napisała to pewnie Sebek. Królowa zwaliła na Sebka. Sebek to ty? Sebek napisał, że ja oglądałem mecz. Sebek oglądał mecz. Sebek to nie jest. Królowa to nie jest. Kto to jest?
Ja główkuję, normalnie się zastanawiam, widzowie, kto to by mógł zrobić. Ale wy, widzowie, możecie zostawić łapeczkę w górę. Ja też będę rozwikłał zagadkę, kto zostawił łapeczkę. <laughs> Kliknijcie teraz łapeczkę w górę pod tym filmem, kto mnie słyszy, i subskrypcję tak samo. My biegniemy teraz do Sebka, do czerwonego koloru. Wy też pobiegnijcie za subskrypcją do czerwonego koloru, widzowie. Zostawcie subika takiego czerwonego jak on. I idziemy za pierwszymi śladami. Pierwsze ślady prowadzą do domu Sebka. Idziemy sprawdzić cały dom Sebka. Czy to on czasami nie zrobił? Ja jestem ciekawy. Zobaczmy sobie. Sebek, niech ja tylko coś znajdę. Ten, kto to zrobił, wywalę go z wioski raz na zawsze. Wywalę go normalnie z tej wioski i nigdy tutaj nie wróci. O, tak zrobimy. Kto się dowiem, kto to zrobił, to już nigdy tutaj nie wraca i zostanie wyrzucony. Napisał, to nie ja, mówię ci. Okej, no to idziemy sprawdzić. Ślady prowadzą tutaj w środku. Otwieramy drzwi i są kolejne ślady. Oho, no to Sebek, kolejne ślady. Niech mnie tylko coś do czegoś doprowadzą. Kolejne, kolejne. Patrzymy się, widzowie, cały czas się rozglądamy. Jak coś będziecie widzieć, to piszcie. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu w lodówce nic nie ma. Szafki przeszukujemy. W szafkach też jest pusto, nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, nie ma. Puste są szafki. No, u Sebka niczego, miecza żadnego nie ma. Jeszcze tutaj kolejne są szafki, następne. Wszystkie patrzymy. O, diamenty sobie wezmę. <laughs> Ja se pożyczę, wcale nie biorę. <laughs> Dobra, okej, sobie idziemy dalej. O, kolejne, dobra. Okej, nic nie robię. <laughs> Dobra, nic tu nie ma, no, noża ani miecza tutaj nie ma. Idziemy sprawdzić. Ej, tutaj widzę kolejne prowadzące na dół. Musimy zejść na dół, uwaga. O, ktoś wszedł do wody, aby się umyć. To chyba mógł... Matruner? Co? Ej, co tu robi Matruner, kolega mój dawny? Ej, Matruner, co ty tutaj robisz? Lol, skąd on się pojawił? Mamy trzeciego. O, nie, czwartego oprócz mnie. Siema, napisał. Matruner, widziałeś, co się stało? I królowa. Ej, coś mi tu jest nie tak. Ktoś Matruner przyszedł, ja już tego nie ogarniam. Królowa tu jest, Matruner przylazł i ty to zrobiłeś? Matruner? Pati? Kiwa głową, że nie. No to kto to zrobił? Ja się pytam, kto? Napisała, o, to pewnie on. Królowa zwala winę znowu na Matrunera. Królowa cały czas zwala winę na kogoś, coś mi tu nie pasuje. Matruner napisał, co się stało. Matruner, nie udawaj, że co się stało, widziałeś to, czy na pewno? On mówi, że nie widział, no kiwa głową, że nie. No to kto to? Pojawił się i od razu takie coś. No i no właśnie, kto to zrobił? Matruner, Sebek, królowa, a może ja? Nie, no ja nie zrobiłem tego, ja bym nie zrobił to, Pati. Idziemy sprawdzać kolejne ślady. Ślady prowadzą tędy. Idziemy to szybko sprawdzić. O, widzę kolejne ślady. Ślady prowadzą gdzieś prosto do tego budynku. Chodźmy to sprawdzić. Tutaj gdzieś ślady pokazują, czekaj. Następne, widzę je, widzę je, widzę je. Tam prowadzą, ej, dokąd one je prowadzą? Prowadzą, co? Do szkoły? Ej, tu jest szkoła uczelnia. Kto był? O, Matruner idzie za mną, królowa też. Sprawdźmy szkołę. Kto tutaj był w szkole? Patrzcie, ślady tak samo są. Do klasy nawet ktoś był w klasie. Ale...
Nikogo tutaj nie ma. Dziwne, nikogo tutaj. Ktoś coś musiał szukać albo zakryć ślady, tylko pytanie kto? Idziemy dalej, sprawdzamy tędy, ślady tutaj się ciągną, tu już kolejna jest jedna ślad. Coś tutaj mamy, co to jest? Jakaś, nie, głowa? Co to? Nie, dziwne to jest. Dobra, idziemy dalej. Tutaj nikogo nie ma, idziemy teraz tam. Tutaj są ślady kolejne prowadzące piętro wyżej. Sprawdzamy wszystko. Biegniemy teraz do góry. I tutaj śladów już nie ma. Są plecaki jakieś. Przeszukajmy plecaki. Czekaj, wezmę plecak jeden. No ale nie, w tych plecakach nic nie ma, pusto. Nic nie ma w tych plecakach. Tylko są książki pewnie. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, musimy teraz się wrócić. Już tutaj nie ma śladów. Okej, ślady zniknęły. Tego kogoś w szkole nie ma. Jeszcze zobaczę tutaj do klas. Nie, tutaj puste jest. Czekaj, puściutko, tu nic nie ma. Dobra, musimy wyjść. Idziemy teraz. Ten ktoś uciekł, ale co on tutaj szukał w tej szkole? To jest dziwne. Dobra, oni idą za mną, Matruner i królowa cały czas. Gdzie jest Sebek w ogóle? Sebek zniknął nagle. Coś jest dziwne. No dobra, to idziemy dalej. Chodźcie cały czas za mną, Matruner i królowa. Idziemy teraz, wracamy z powrotem do Patrycji. Zobaczmy, co się stało bliżej Patrycji. Musimy sprawdzić każdy kąt. Jak ja się dowiem, kto to zrobił, to go wyrzucam ze znajomych. Wyrzucam go z wioski. Wyrzucam go, nie? Normalnie go wyrzucę. Po prostu będę płakał, ale was wyrzucę. Jak się dowiem, nie? Dobra, idziemy teraz zobaczyć z tej strony. Niech ja się dowiem. Musimy się dowiedzieć, widzowie, oglądajcie do samego końca, kto to zrobił. Podchodzimy do Patrycji znowu. Widzę, te ślady są dalej. Patrycja leży cały czas tutaj. Ale czekaj, ślady jeszcze prowadzą tędy. Okej, mamy nowe ślady. Ślady prowadzą prosto. Zaraz musimy skręcić tutaj, teraz tam musimy podejść do tego, ale co tu są rysunki? Ej, zaraz, one prowadzą te ślady do rysunków. Patrzcie, to są nasze rysunki wcześniejsze. Ej, fajnie, fajnie narysowałem, patrzcie. <laughs> Ej, fajne rysunki, widzowie? <laughs> Napiszcie w komentarzu, fajny rysunek? O, elegancki, nie? A ten u góry? Podoba wam się? <laughs> A tutaj, o, a tu jest diabeł, a tu jest <laughs> kolejny, a tu zimno, brrr. A u góry śmiejący się, następnie taki spocony, zły. Fajne rysunki, a tutaj bogacz, bogaczy, patrz, bogacz, kasa, kasa, a tutaj <laughs> to są moje rysunki wcześniejsze. No ale skupmy się, skupmy się, skupmy się, o czym ja gadam. No a gdzie prowadzą ślady? Czekaj, ślady prowadzą tutaj do co? Do tego mamy wejść? Ale nie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma, nie idziemy, bo się zamienimy, musimy się wrócić, bo to jest maszyna do rysowania, do zamieniania, a ja nie chciałbym się zamienić. No jedziemy teraz tędy, tutaj prosto. Ślady prowadzą dalej, idziemy, ślady, mam kolejne, następne ślady, następne ślady, widzę, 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 prowadzą ślady dokądś, dokądś, uwaga! I co, do mojego domu?
Ale to nie ja. Naprawdę to nie ja, no patrzcie, ślady są w moim domu, Matruner, królowo, to nie ja, serio. Tylko nie mówcie, że to, nie piszcie. Napisał to ty. O nie, Matruner pisze, że to ja. O nie, teraz oni na mnie zwalą w minę, że to ja wszystko zrobiłem. Ale przysięgam, to nie ja, Matruner, królowo, to nie byłem ja. Napisał, szukasz winnego, a ty to zrobiłeś. No nie! O, mamy problem, królowa, teraz wszyscy zwalają na mnie winę. Oj, nie ma, dobra, idziemy sprawdzić, to chodźcie do mojego domu, musimy to sprawdzić. Wkurzyłem się, kto to wszedł do mojego domu? Czekaj, tutaj musimy, tu zobaczyć, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu są te ślady. O, tam prowadzą ślady, a tutaj do góry. Co? Ktoś był w moim łóżku? Ale to serio, to nie ja. Czekaj, przebiorę się, mam tutaj ciuchy. Przebieramy się za detektywa. Wkurzyłem się, wiecie co? Wkurzyłem się. Bierzemy ciuchy i się przebieramy, czekaj. Niech ja się przebiorę tylko. Okej, przebrałem się, patrzcie, mamy. Teraz będę detektywem. Wkurzyłem się, smileslow się wkurzył. Ubrałem strój detektywistyczny. Będę detektywem teraz. Dobra, weźmy teraz, sprawdźmy. Co tutaj jest? Jakiś plama koło mojego łóżka, ale to nie moje, to nie moje. Matruner coś pisze tutaj na tablicy. Oni się nie odzywają w ogóle, nie? Byście się odzywali, gadali coś, a nie. Czekaj, on coś tutaj wyczynia. Dobra, wiecie co? Idziemy do góry. Idziemy tędy. Tutaj śladów nie ma. Ktoś musiał wskoczyć do basenu. Zobaczmy tutaj coś. O, widzę kolejne! One się ciągną tam prosto. Dobra, idziemy na dół, idziemy, idziemy. Wącham tutaj. <laughs> Sprawdzam wszystko, idziemy tędy. Teraz zbliżamy się do wioski villagerów. Zobaczmy, co w tej wiosce tutaj będzie, uwaga. I idziemy dalej. Czy tutaj, czy to będzie, to będą villagerzy? Ej, właśnie, królowo, czy to będą villagerzy? Zobaczmy sobie tutaj, z tej strony. Jest ślad na lewo, na prawo, z tej strony tu nic nie ma. Czekaj, wszędzie się rozglądam. Matruner, rozglądaj się dookoła. Czy coś tutaj nie ma? Nie, tu są drzwi otwarte. Gdzie te ślady prowadzą? Nie, tutaj nic nie ma. Gdzie te ślady tutaj, one zniknęły nagle? Gdzie oni są? O, villager biegnie, widzę, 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 villager, stać, stać, stać! Stój w miejscu, stój, jesteś aresztowany! Dawaj mi ręce, idziesz do więzienia, powiedziałem, słyszysz? Jesteś <laughs> Co? Chłop w szoku oczy zrobił. <laughs> Ej, stój, stać, powiedziałem. <laughs> Co jest on? Ale on zrobił gały jak 5 zł. Nie no, on jest zbyt w szoku. On to chyba raczej nie jest. On przeżył szok dosłownie. Kiwa głową, że nie, że nie, to nie ja, to nie ja. No dobra, ufam ci, dobra, to ci nie aresztuję. Takich oczu by nie zrobił. No to więc ty, Matruner, ciebie zaresztuję. Nie, też kiwasz głową, że nie. No każdy kiwa, że nie, że nie, ja też nie. No to kto to zrobił?
Dobra, ślady prowadzą gdzieś jeszcze prosto. Idziemy za tymi śladami. One prowadzą jeszcze w tym kierunku. Czekaj, widzę kolejne następne ślady, więc podążamy, idziemy. Sprawdzić jeszcze tutaj. One prowadzą prosto. Musimy znaleźć tą osobę. Kto to zrobił? Królowej już nie ma, Sebka nie ma. Ciekawe, gdzie oni poszli. Został tylko Matruner. Matruner idzie za mną, ale Sebka i królowej już nie ma. Coś to jest podejrzane. Idziemy teraz prosto. Patrzymy, ślady czerwone prowadzą nas tam dalej. Dobra, musimy to sprawdzić, czekaj. Tutaj one są... Wow, bym się prawie połamał, tu była wielka dziura. Okej, jeszcze raz musimy przeskoczyć. Teraz musimy tędy iść. Wow, co jest gęsto, już często ślady się zdarzają. Dobra, biegniemy, biegniemy prosto. Widzę więcej śladów, więcej śladów. Dobra, chodź, chodź, Matruner, ale ty mi nie uciekaj z tyłu. Cały czas chodź za mną. Albo jak będę ci tutaj... O, dobra, tutaj widzę, kolejne, kolejne, kolejne prowadzą prosto. Co do domu Pati? Ale jak to możliwe? Przecież Pati tam leży. O, już znikają, nie ma śladów. Ej, i znikły nagle, już nie ma śladów. Co się stało? Przecież gdzie one są? Tutaj nie ma ich? No, zobaczmy, wejdźmy do środka. Coś... <gasps> Laser... Co tutaj ślady? Widzę, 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 za laserami, tam, tam, tam za laserami coś jest. Dobra, Matruner, przeczekaj tutaj. Masz stać i się nie ruszać. Nigdzie nie idź. Ja idę to sprawdzić. Dobra, idziemy to sprawdzić, widzowie. Tylko czekajcie, muszę ściągnąć strój, uwaga. Okej, będę... Muszę uważać, muszę uważać. Dobra, dobra, przechodzę, patrzcie. <laughs> Teraz się wygięłem, muszę to przejść, widzowie. Okej, idziemy, idziemy, uważajmy, żeby laser mnie tylko nie walnął. Wow, jak ja to omijam, co jest? Widzicie, jak jestem wygimnastykowany? I hops, o, powstałem. <laughs> Ja, smileslow umie wszystko, smileslow potrafi, nie? Teraz tutaj przeskakujemy, dobrze, ostrożnie. Teraz muszę tu przeskoczyć, o nie, musimy się czołgać, czekaj. Będę się czołgał, uwaga. O, teraz będę się czołgał. <laughs> Jak ja się czołgam. Dobra, czołgamy się, czołgamy się. Jest, przedostałem się, woo! Ale ja potrafię, nie, widzowie? A teraz idziemy tędy. Tutaj muszę znowu pozycję drugą. Czekaj, nie tą. Dobra, tą, okej. Idziemy teraz tutaj, przechodzimy, żeby tylko nie dotknąć laserów, bo lasery mnie spalą. Muszę uważać. Dobra, teraz przeskakujemy. Hops, hops, ostrożnie, żebyśmy nigdzie nie wpadli. Oj, teraz nie mogę wyjść, muszę to rozwalić. Rozwaliłem to, teraz muszę tutaj przeskoczyć. Przeskakuję, hops, teraz tutaj muszę przeskoczyć. Co tu jest? Uważajmy, uważajmy, uważajmy. Ops, przeskoczyłem, ała, dostałem w głowę, dobra, przeskoczyłem. Teraz ślady tutaj prowadzą, idziemy na prawo. Ślady są, uwaga, do kogo dojdziemy, do czego tutaj dojdziemy. Gdzie te ślady prowadzą? Kolejne są ślady. Kłódka, drzwi otworzone, kłódka otworzona, uwaga, uwaga. Kto tutaj wszedł, kto tutaj wszedł? Mamy kolejne ślady, kolejna kłódka, drzwi otworzone, kto tutaj będzie? Kolejne ślady, kolejne, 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 kolejne. Biegniemy, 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 zobaczmy, uwaga. Ktoś tam stoi, ktoś tam stoi, ktoś tam jest. Uwaga, uwaga, idziemy za śladami, uważajmy, ała, ała, ała.
Nie dałem rady. Dobra, jestem z powrotem, jeszcze raz idziemy. Drugi raz przyszedłem tutaj, <laughs> bo padłem. <laughs> Musimy uważać na te lasery. Dobra, ale ktoś tam stoi na końcu, ktoś tam stoi, musimy ominąć lasery, uważajmy, uważajmy, ostrożnie bądźmy, ostrożni, bardzo, bardzo, bardzo. Królowa? Co? Co ty tutaj robisz? Królowa pszczół, co ty tutaj? Ej, ślady mnie doprowadziły do ciebie! O ty jedna niedobra. Co tam masz z tyłu? Pokazuj mi, pokazuj mi, co to tam masz z tyłu, no? Ej, patrzcie, weszła w laser, ale dostała. Uważaj na lasery. Co tam masz z tyłu? Przesuwaj się. Przesuwaj się, uwaga, przesuwaj się, ostrożnie. Co ty do jaja masz? Co ty masz? Co tu masz? Uwaga, uwaga, klikam. Ej, nie chcę mi, nie, no posuwaj się, powiedziałem, ale już. Uważaj, co to będzie, no posuwaj się, no. Powiedziałem poważnie, uwaga i... Jest, jest, mam knife, nóż, to ona, to ona, to królowa pszczół, patrzcie, mam nóż. To zrobiłaś ty. Zostajesz wyrzucona. Zostajesz wyrzucona, powiedziałem. Wkurzyłem się teraz. Widzowie, decydujemy. Wyrzucić ją z wioski raz na zawsze? Czy królowa pszczół ma odejść? Stój w miejscu. Czy królowa pszczół ma odejść? Widzowie, napiszcie w komentarzu teraz, kto mnie słyszy. Czy królowa pszczół ma odejść z wioski? Czy ja ją mam wyrzucić? Piszcie komentarze. Bo już jutro, jak mnie wkurzysz, to odejdziesz z naszej wioski i nigdy nie będziesz moją przyjaciółką. Słyszysz? Nigdy nie będziesz moją przyjaciółką. To decydują widzowie oraz ja. Widzimy się jutro, widzowie, decydujcie, subskrybujcie z dzwonkiem i jutro zapadnie decyzja. To jutro wszystko się okaże. Jutro zobaczymy.